Dzień dobry, moi kochani. Witam Was serdecznie w środę, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc rozpoczynamy nowy miesiąc, pierwszy dzień. No i dzisiejsza wibracja to też jedynka, czyli dużo tych jedynek w energiach, tak? Natomiast Księżyc, kochani, znajduje się w znaku bliźniąt, natomiast wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej jedenaście przejdzie do znaku raka, czyli no, cały dzień praktycznie jeszcze u bliźniaka. Jaka to energia, moi kochani? No jedynka to oczywiście doskonały czas na rozpoczynanie wszystkiego w zasadzie, tak? Bo w każdej dziedzinie życia nowy początek. Więc mogą przychodzić do Was różne dzisiaj nowe pomysły, nowe idee. Nie tylko czas na robienie planów, ale również na wprowadzanie już ich w życie, czyli już takie stricte działanie. Na pewno wszystko, co dzisiaj rozpoczniemy, powinno pójść gładko, tak? Bez żadnych takich e, jakichś opóźnień, oporów, przeszkód i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie jest to energia pełna takiej aktywności właśnie, dynamiczności. Myślę, że będziemy też pełni ambicji, pełni takiej decyzyjności również i na pewno będziemy czuć, że mamy dużo siły, zapału, że po prostu no, nikt dzisiaj nie siądzie w takim poczuciu, ach, wszystkiego mam dosyć, nic mi się nie chce, tak? Raczej nawet można by powiedzieć, że energia będzie nas roznosić. No i oczywiście skoro jedynka i skoro jesteśmy tacy pojedynczy, tak, chcemy, chcemy o wszystkim sami decydować, no to myślę, że będziemy też próbować przynajmniej w pewnych sytuacjach postawić na swoim, tak? A ponieważ Księżyc jest w bliźniętach i to sugeruje, że będziemy bardzo dużo się kontaktować z innymi ludźmi, będziemy prowadzić dużo rozmów, będziemy dyskutować być może na bardzo różne tematy, no więc uważajcie, bo może dojść do takich różnych spięć właśnie, kiedy każdy trzyma się swojego zdania, swojej strony i gdzieś tam powiedzmy nie chce odpuścić. Natomiast energia bliźniaka powoduje taki troszkę brak koncentracji, rozproszenie energii, więc tak naprawdę bardzo szybko możecie stracić wątek, powiedzmy, wątek, którego się trzymacie i na przykład wasza argumentacja zostanie bardzo szybko obalona, a wy jakby nie będziecie umieli na to odpowiedzieć, bo właśnie ten brak koncentracji sprawi, że nie wyłapiecie odpowiednio szybko jakichś tam motywów rozmowy. Na pewno w pierwszej kolejności dzisiaj stawiamy na intelekt i takie relacje międzyludzkie właśnie będą się głównie opierać o to porozumienie intelektualne. Tak? Dzisiaj nie skupiamy się na emocjach, nie gramy na tych emocjach, ale właśnie jesteśmy bardzo otwarci, bardzo nastawieni na rozmowę, na słuchanie też innych, bo jesteśmy ciekawi innych ludzi, ich życia, tego, co mają do powiedzenia.
Więc na pewno rozmowy, dyskusje, dysputy na wszelakie tematy dzisiaj będą prym wieść. No i moi kochani, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o baranka, baran ma dzisiaj dziesiątkę mieczy. No karta trudna w swoim przekazie, w swojej energii, bo karta, która mówi o jakiejś odmianie losu na gorsze, tak? Czyli coś się kończy, coś umiera, coś się rozpada, coś tracimy. Można w tej energii stracić związek, przyjaciela, można kogoś bliskiego stracić, może stra- można stracić coś, na czym ci zależy. Często na przykład właśnie w kłótni, która mogłaby w tej energii nastąpić, braknie nam argumentów. Ktoś będzie miał lepsze argumenty niż my i można powiedzieć, przegrasz w tej kłótni, tak? Więc jeżeli taką energię wyczujecie, no to myślę, że warto w ogóle odpuścić i nie dać się gdzieś tam wciągać, bo druga strona na pewno nie zrezygnuje, a faktycznie wasze argumenty będą albo mniejszego kalibru, albo będzie ich po prostu mniej. Możecie spotkać się dzisiaj też z takimi osobami, które niekoniecznie w takim sensie fizycznym chorują, ale gdzieś powiedzmy emocjonalnie czy psychicznie mają jakieś takie niedomagania i zatruwają życie innym, tak? Czyli są takim, takim jakimś toksykiem, który, który nie tylko, że swoje życie niszczy, ale również tą toksynę rozlewa na wszystkich wokół siebie. No więc myślę, że taka dość, dość trudna rzeczywiście energia. A czasem też w tej, w tej karcie po prostu sami sobie skrzydła pod, podcinamy, tak? I gdzieś tam sami sobie odbieramy motywację do działania i wiarę w siebie, więc tak też bywa. A karta opiekuńcza dla Ciebie, drogi baranie, osiągnięcia. Goń za swoimi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd Cię zaprowadzą. Więc być może coś się tu kończy po to, aby mogło rozpocząć się coś nowego, więc czasem też no, takie uparte trzymanie się przeszłości nas niestety, ale obciąża, zamiast dodawać nam skrzydeł. Kochani, ósemka buław dla byka, więc drogi byku, karta kontaktu, karta spotkań, rozmów, no dokładnie tak jak mówiłam, wiele rozmów, wiele kontaktów, wymiana informacji, wszystko w takim dużym tempie, tu się w ogóle dużo dzieje, dużo szybko, jakieś zmiany następują, jakieś krótkie podróże, takie nagłe zmiany sytuacyjne, tak? No i oczywiście duży przypływ energii, duża siła, chęć takiego właśnie działania, jakieś inspiracje, jakiś taki ruch, przeskok do przodu, więc no bardzo przede wszystkim aktywnie, dużo zmian, dużo dużo ruchu. No i generalnie to jest karta taka radosna, więc myślę, że, że to będą raczej pozytywne zmiany i w dobrym kierunku. Jeżeli randki, to bardzo takie, wiecie, namiętne i erotyczne. Może to oczywiście też mówić o jakimś takim gorącym romansie, o takiej miłości od pierwszego wejrzenia, tak, o takim, może miłość to za duże słowo w tym momencie, o takim ogromnym zauroczeniu, czy właśnie poczuciu pożądania, namiętności, które może się gdzieś dzisiaj też Wam ujawnić. A karta, kochani, dla Was to energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. Moi drodzy bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj mają dziesiątkę buław, a więc karta ciężaru, który odczujesz, drogi bliźniaku. No, powód, no albo zbyt dużo pracy bierzesz na siebie, tak? Ym, możesz się poczuć po prostu wyczerpany, przeciążony albo wypalony zawodowo, bo to też tak może być, że gdzieś tam ta praca przestaje nam już y, sprawiać przyjemność i nie możemy się jakby ze wszystkim wyrobić, ogarnąć, wręcz mamy właśnie kłopoty z jakimiś terminami. Może gdzieś tam źle się nam układa też współpraca z innymi, nie możemy się dogadać, albo inni zrzucają na nas jeszcze swoje obowiązki, dla nas to jest jakiś też ciężar, który, który dodatkowo odczuwamy. A jeżeli nie kwestie obowiązków, pracy, to po prostu trudności, problemów, które też nas przygniatają. I czujemy się z jednej strony bardzo ambitni i chcielibyśmy to wszystko ogarnąć, ale z drugiej strony jest taki nadmiar tego wszystkiego i tych problemów, i tych trudności, i obowiązków, że właściwie nie dajemy rady. To jest też często taka chęć i takie dążenie do perfekcji i po prostu już, już w tym, w takim drobiazgowości, w tej perfekcji tak się bardzo zapętlamy, że nie jesteśmy w stanie już wszystkiego niestety ogarnąć. A karta, kochani, świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. No więc może zamiast tego ciężaru, który niesiemy, właśnie należałoby troszeczkę skupić się bardziej na tu i teraz i, i może nie wszystko brać do siebie, tak? Kochani, u raka mamy diabła dzisiaj, więc drodzy moi, no na pewno może to być przede wszystkim, dobra, po kolei, wszelkie nałogi, więc uważajcie, żeby dzisiaj nie dać się pociągnąć jakiemuś nałogowi, po prostu jakiemuś uzależnieniu, tak? Obojętne i co to jest, czy alkohol, czy narkotyki, czy jakiś hazard, czy jakieś inne jeszcze seksoholizmy, inne lizmy. Karta Toksyczności, manipulacji, kłótni, krzyku, wrzasku, awantury, tak? Czyli ktoś się wścieka, ktoś chce dominować, chce panować nad nami, chce rządzić nami, czy wywie-, wywierać na nas jakiś taki wpływ mocny wbrew nam. No więc to z, z tej strony. Oczywiście to wy też, drogie raki, możecie w taką energię wpaść, czyli to wszystko może z waszej strony też wypłynąć, czyli wy wpadniecie w jakąś furię, w jakąś złość i będziecie po prostu chcieli zrobić z czegoś awanturę. Często to jest też takie poczucie, że jestem w, gdzieś tam, można powiedzieć, utknęliśmy w takiej sytuacji, której w ogóle nie chcemy, a z której nie bardzo umiemy się wydostać na ten moment. I takie poczucie właśnie tej niemocy. Natomiast w tej karcie też często mówimy o tym, że jakieś nasze lęki, jakieś nasze obawy, jakieś nasze obsesje być może gdzieś tam wychodzą na wierzch. Czyli to też tak może być, że coś się dzieje właśnie o takim podłożu, podłożu lękowym, obsesyjnym, gdzieś takie jakieś, no bardzo w każdym razie trudne energie i myślę, że ten dzień będzie dość trudny, więc myślę, że no, trzeba szukać po prostu, zresztą teraz zobaczcie, jaka karta opiekuńcza tutaj dla Was wyszła, a trzeba szukać na pewno jakiegoś, jakiejś odskoczni, a tutaj mamy spokój, czyli po prostu czek-, trzeba szukać spokoju, kochani, zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Więc może też o to chodzi, żeby nie dać się wciągnąć w ten chaos, nie dać się wciągnąć być może w jakieś intrygi, bo to często diabeł to też jest karta intryg, jakiejś manipulacji, jakiejś nieuczciwości z innej strony, ze strony no, jakiejś osoby. Kochani, siódemka buław dla lwa. No więc, drogi lwie, karta, która mówi o stawianiu granic, tak? Więc bardzo możliwe, że po pierwsze już pokonałeś jakieś przeszkody, już powiedzmy wygrałeś jakąś bitwę, ale do wygrania wojny jeszcze jest daleko, więc ciągle jesteś w tej pozycji obrony i ataku. Wiesz, że musisz walczyć um, o swoje. Trochę masz takie poczucie, że już nie dajesz rady, że zbyt dużo też obowiązków masz na swoich barkach. No i generalnie jesteś w stresie, tak? Obawiasz się jakichś intryg, obawiasz się jakichś, powiedzmy, jakiejś zawiści, zazdrości ze strony ludzi wokół ciebie. No i poczucie osamotnienia też często w tej karcie mamy, tak? Bo, bo to jest takie właśnie takie wrażenie, że wszyscy są przeciwko mnie, że ja walczę sam czy sama, staram się zachować jakiś status quo, o wszystko się tutaj staram, natomiast no, gdzieś tam wszystkie powiedzmy z boku osoby, być może właśnie z tej zazdrości czy też zawiści, czy może chcą cię wysadzić ze stołka, z twojej pozycji, na której jesteś, Takie działanie właśnie podejmują. I to jest też takie blokowanie się, to stawianie granic właśnie, kiedy my nie potrafimy sobie zjednywać ludzi, tylko właśnie nasza pozycja i nasze podejście do innych powoduje, że no troszeczkę jesteśmy właśnie takim wrogiem ogółu jak gdyby. Więc może tutaj by warto było troszkę zmienić podejście, drogi lwie. A karta dla Was to beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel. Być może ta energia pomoże Ci troszeczkę jakby znaleźć troszkę więcej luzu w sobie, więcej radości, więcej uśmiechu i może dzięki temu będziesz bardziej w stanie zbliżyć się do innych ludzi, tak, a nie budować takich mocnych barier między Wami. Może też o to chodzić. Kochani, Panna ma dzisiaj kartę sądu ostatecznego. No więc co, no w jakimś sensie powrót do przeszłości, droga Panno, tak? Wraca do Ciebie coś, co było. Często mówimy, że ta karma, ta karta to karma, więc może trzeba będzie spłacić jakieś rachunki z przeszłości, tak? Może komuś coś się należało, nie oddałeś, czy nie oddałaś tutaj, droga Panno. Może Tobie ktoś coś odda, może jakieś rozliczenie też, też nastąpić oczywiście. Ale często też bywa w tej karcie tak, że po prostu ym, jakaś sprawa z przeszłości nie została zamknięta tak, jak powinna być zamknięta. Coś nie zostało powiedziane, wyjaśnione, może wybaczone, może przeproszone. No, jakaś sytuacja nie była domknięta i ona wraca po to, aby jeszcze raz z nią się zmierzyć, jeszcze raz musicie wobec niej stanąć. No i mam nadzieję, że tym razem, żeby już ta karma znowu za wami nie ciągnęła się, że tym razem już odważnie do tego staniecie. Więc to też jest czas właśnie przebaczenia, jakichś decyzji takich ostatecznych, uświadomienia sobie też właśnie konsekwencji naszych działań, tak, że zawsze jest właśnie ten skutek, przyczyna i skutek, tak. No i, no i generalnie jakiś przełomowy moment, tak, to są w końcu wielkie arkana, więc rzeczy ważne w tej energii się, e, się dzieją. No i czasem też oczywiście w tej karcie mówimy o tym, że mamy gdzieś tam coś za uszami, tak zwanymi, i należałoby się z tym jeszcze uporać albo zmierzyć samemu, póki nie przyjdzie ktoś, kto nam to po prostu wytknie, tak, i wypunktuje nas i pokaże nam i powie, hej, troszkę, droga panno, nie w tym, nie w tym kierunku idziesz, gdzie należałoby, tak? A tu mamy niezależność, kochani. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No w pewnym sensie karta sądu też jest kartą wyboru, bo my tu podejmujemy ważne, takie naprawdę ważne i ważkie decyzje.
Kochani, król buław dla wagi, a więc droga wago, no u Ciebie karta energii, działania, ognia, tak, więc myślę, że mm, na pewno duża wiara w siebie, trochę takie egoistyczne podejście, kiedy w głównej mierze patrzymy na siebie, ale wierzymy bardzo w swoje możliwości, w siebie samego i, i też mamy takie poczucie, że wszystko, co osiągamy, to właśnie dzięki sobie, dzięki swoim staraniom i takie, i wiemy, że zawdzięczamy sami sobie po prostu. Nie boimy się niczego. W tej karcie można brać się naprawdę za trudne tematy, za jakieś takie mm, od, odpychane jakby, tak, problemy, które jakby boimy się nawet z nimi zmierzyć i zostawiamy je na tak zwanego świętego nigdy. To dzisiaj to jest ten dzień świętego nigdy i można dzisiaj się za te trudne rzeczy brać i dzisiaj po prostu to będzie pstryknięcie palców i rzeczy się dzieją, tak? Wszystko się udaje, jest zrobione. Natomiast oczywiście w tej karcie też mamy taką potrzebę kontroli, więc na pewno dzisiaj nasi najbliżsi nie będą sobie chodzić tak, jak będą chcieli, tylko gdzieś tam troszeczkę pod nasze dyktando. Tak, tak może być. Ale myślę, że generalnie nad sytuacją całą zapanujecie. Uważajcie tylko, żeby kogoś po prostu nie krzywdzić, bo król buławowy często właśnie jakby tak patrząc tylko na siebie, zapomina, że no może troszkę się zachować jak słoń w składzie porcelany i gdzieś tam kogoś zranić, skrzywdzić, nawet bez intencji, po prostu przez taką nieuważność, tak? Więc na to zwróćcie wagi, wagi uwagę. <laughs> A kochani, karta dla Was to upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No myślę, że to będzie energetyczny dzień i energiczny dla Ciebie, droga Wago. Kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj królową mieczy. No więc, drogi Skorpionie, no nie wiem, czy to Ty się poczujesz w tej energii tej królowej mieczy, czy taka królowa mieczy obok Ciebie stanie. No w każdym razie to kobieta, która jest wymagająca, jest chłodna, jest zdystansowana. Ona jest doskonałym strategiem, potrafi planować, potrafi też, no kłamstwo wyczuwa na kilometr, więc nie daje się na pewno oszukać. No i generalnie mówi prawdę, można, można nawet powiedzieć w taki sposób bezpardonowy, wali prosto z mostu. No i można jej zaufać w związku z tym, tak, bo tutaj nie będzie żadnego owijania w bawełnę. Jest wnikliwa i potrafi wyczuć fałsz wszędzie. Natomiast, no i też jest asertywna i to myślę, że w taki sposób czasem nawet graniczący już z jakąś arogancją troszeczkę może, ona się nie będzie certolić, że tak powiem, z niczym. No i moi drodzy, Czasem to jest takie odsunięcie po prostu od kogoś, tak? Czasem ktoś się od Was odsuwa, no bo to jest dystans, to jest takie właśnie budowanie troszeczkę jakichś szklanych, szklanych ścian, tak? Szklanych murów, czy w ogóle murów pomiędzy ludźmi. Więc bardzo możliwe, że Ty, drogi Skorpionie, poczujesz taką ochotę, taką potrzebę być może, no ale może też ktoś od Ciebie się zdystansować, odsunąć i właśnie patrzeć na Ciebie takim krytycznym okiem i no, wyłapywać pewne rzeczy, które być może Tobie się wydaje, że jesteś w stanie ukryć, że ktoś tego nie widzi, no ale tutaj raczej powiedziałabym, że nie, że dzisiaj nie, dzisiaj to jest widoczne i ktoś to doskonale wyłapie. Kochani, natura dla Was, odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. No więc, drogi skorpiony, skorpion, skorpio, nie. Spacery, wyprawy gdzieś, nie wiem, no w środek tygodnia to może, to może nie weekendowe, ale może gdzieś ktoś akurat ma czas na to, żeby się właśnie wybrać na jakiś dłuższy spacer, wędrówkę do lasu, w góry, czy gdzieś tam nad wodę. No i kochani, strzelec. Strzelec ma ósemkę pucharów, czyli strzelec, moi drodzy, dzisiaj będzie się troszkę kręcił w kółko, tak? To jest taka karta, kiedy a gdzieś tam od czegoś odchodzimy, odwracamy się, a za chwileczkę wracamy, bo, bo nie do końca udało się nam od tego oderwać. I myślę, że mm, może w tej energii być właśnie powrót kogoś z przeszłości. Może się zdarzyć taka sytuacja, że wraca ktoś, kto odszedł gdzieś tam, powiedzmy, ale nic tam nie znalazł takiego, czego szukał tak naprawdę. No i teraz wraca, tak? Wraca, mm, ponieważ chce sprawdzić, czy furtka jeszcze nie została zaczaśnięta, czy jeszcze może włożyć paluszki między drzwi, czy jeszcze zostaną mu te drzwi otworzone. To po pierwsze. Po drugie, to jest sytuacja, która do Was wraca, czyli coś dzieje się w kółko wiele razy i właśnie my wracamy jakby do, nie, nie tylko, niekoniecznie do osób, ale w ogóle do sytuacji, w których już byliśmy, już właściwie coś przerabialiśmy i znowu jakby albo popełniamy te same błędy, tak, albo jeszcze próbujemy coś bardziej zrozumieć, coś do czegoś głębiej wejść i no i tak jak mówię, i, i po prostu powtarzamy, powtarzamy. To jest to, to jest to kręcenie się właśnie w kółko. Ale z drugiej strony ta karta również mówi o tym, że nie czujemy się dobrze w jakiejś sytuacji, w jakimś miejscu, przy jakiejś osobie i podejmujemy decyzję o rezygnacji, o wycofaniu się, odejściu od czegoś, tak? Coś po prostu nie gra i nie mamy już siły ani ochoty, aby tkwić w tej sytuacji, po prostu odchodzimy, idziemy szukać czegoś zupełnie nowego.
Kochani, odpoczynek. Odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. No więc taki przekaz dla strzelca. No i kochani, koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj siódemkę pucharów, czyli karta, która mówi o wielu możliwościach, o wielu jakichś tam opcjach, powiedzmy, które się będą pojawiać w Twoim życiu w dniu dzisiejszym. Myślę, że warto wykorzystać dzisiaj też podświadomość, czy wizualizację, tak, czy nawet, no można powiedzieć, sny, czy afirmacje do tego, aby gdzieś tam ewentualnie znaleźć jakieś rozwiązanie nowe dla siebie, tak? Tu mogą się pojawiać jakieś nowe pragnienia, nowe zainteresowania, tak? Wiele rzeczy może Was dzisiaj intrygować i ciekawić. Natomiast będziecie mieli problem w takim skupieniu, w skoncentrowaniu swojej uwagi i również działania na jednym temacie. Więc to rozproszenie energii może powodować jakieś błędy, może powodować czasem jakieś gadanie głupot. No, taka fantazja generalnie, ale fantazja, która nas może zaprowadzić troszeczkę w takie złe rejony, negatywne rejony, gdzie ktoś Wam wręcz zarzuci na przykład, no, gadasz głupoty, tak, albo gruszki na wierzbie obiecujesz i tak dalej, więc no, uważajcie, żeby w taką energię gdzieś tam się nie wpakować, tak? Można sobie marzyć, bujać w obłokach, ale oczywiście w granicach rozsądku mimo wszystko, chociaż myślę, że koziorożec nie jest, nie jest taką energią, która odfruwa jakoś nadmiernie. A kochani, karta dla Was to odmłodzenie. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. No idziemy do wodnika, kochani. Wodniczek ma dzisiaj piątkę pucharów. No więc, drogi wodniku, wygląda na to, że jakaś dzisiaj sytuacja trudna, smutna, może nawet jakaś łezka się poleje, tak? Będziesz rozpaczać nad czymś, coś cię rozczaruje. No można powiedzieć, że jakieś straty cię czekają, tak? I w związku z tym ten smutek właśnie, poczucie, poczucie, że coś od ciebie odeszło, że, że coś straciłeś, że gdzieś tam się od czegoś niestety odwróciłeś albo coś od ciebie się odwróciło. No i rozczarowanie, tak? Rozczarowanie, rozstanie, którego nie chcemy, tak? To nie jest coś, czego chcemy, to nie są nasze wybory. W związku z tym czujesz jakąś tam złość, czy nawet wściekłość na to, że ktoś właśnie tak z tobą postąpił, że cię być może skrzywdził. No i takie poczucie, że nie mam szczęścia w miłości, tak? Nie udaje mi się, wszystko szyb, szybko się kończy, w co tylko nie wejdę, szybko się kończy. No i, i to, to poczucie straty. Natomiast ta karta zawsze przypomina, aby patrzeć na szklankę, która jest w połowie pełna, aby patrzeć pozytywnie, bo ta karta jest bramą. Przechodzimy w inne jutro, w inną rzeczywistość i to jutro może być lepsze. To jest nadzieja, więc mam nadzieję, że to Wam właśnie pomoże. A karty mówią o cierpliwości, więc czasem po prostu trzeba poczekać. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No i moi drodzy rybeczki, rybeczki dzisiaj mają kartę siły, no więc myślę, że Wam, drogie ryby, dzisiaj energii nie braknie. Będziecie, będziecie działać, będziecie działać odważnie, poradzicie sobie ze wszystkim. Generalnie kierunek, w którym tutaj, droga rybo, podążasz, to jest dobry kierunek, czyli myślę, że już coś podjąłeś, jakąś decyzję już wcześniej, czy podjęłaś i idziesz w dobrą stronę. Na pewno możesz panować nad wszystkim tym, co tam wokół Ciebie się dzieje. To jest karta też energii, zdrowia, kondycji, no i też takiego pełnego zaangażowania stuprocentowego we wszystko w to, co robimy, panowanie właściwie nad całym naszym otoczeniem. No i myślę, że to karta, która Cię prowadzi do zwycięstwa, chociaż ona sama w sobie jeszcze może tym zwycięstwem nie jest. Ale myślę, że też będziesz mieć takie poczucie, że właśnie los się wreszcie do Ciebie uśmiecha, że właśnie przezwyciężasz jakieś, jakieś przeciwności tego losu, no i że wszystko będzie się już teraz układać po Twojej myśli, że wszystko się będzie realizować. A karty mówią, karta opiekuńcza, mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu. No, czasem, czasem trzeba właśnie tak. Dobrze, kochani, no to jeszcze sobie wylosujemy trzy karty rady albo odpowiedzi na pytania. No to jak już tam uważacie, jeżeli macie jakieś pytanie, to można sobie zadać, a nawet trzy, bo kto powiedział, że jedno. Mogą być nawet trzy, a jeżeli nie, to może jakaś rada na, na dzień dzisiejszy dla Was w dopełnieniu tego, co powiedziały karty. No i już będziemy czytać. Tak, kochani, jedyneczka. Istnieje coś lepszego, moi drodzy. Niebiosa przygotowały dla Ciebie coś cudownego. Musisz jednak mieć świadomość, że nie jest to ta sama rzecz, jaką Ty zaplanowałeś. Spytaj siebie, co byś wolał. Otrzymać to, do czego dążysz, czy może coś, co uczyni Cię nieporównywalnie szczęśliwszym i bardziej spełnionym. Czasami Bóg ma dla nas w zanadrzu coś tak wspaniałego, że sami nie bylibyśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Otwórz serce i umysł na możliwość, że zasługujesz na więcej niż to, o co prosisz. Zaufaj też, że anioły poprowadzą Cię w nowych i ekscytujących kierunkach. Kochani, dwójeczka. A tu mamy tak. No, czyli to taka odpowiedź bardziej dla tych, którzy ewentualnie zadali jakieś pytanie, tak? Odpowiedź na Twoje pytanie brzmi tak. Jeśli pragniesz uzyskać bardziej szczegółowe wyjaśnienie kwestii, o którą pytałeś, zadaj dodatkowe pytanie, wyciągnij kolejną kartę. No dobra, no to wylosujemy jeszcze jedną w takim razie do tego taka. Do tego taka.
W którą stronę się nam temat rozwinie. No moi drodzy, <laughs> no tego jeszcze nie było. No nie rozwinie się temat, ale popatrzcie, co wyszło. Wyszło drugie tak, tylko tu jest tak jedno bez wykrzyknika, drugie z wykrzyknikiem. No to tu już nie ma dyskusji, tak? To jest zdecydowane tak. No nie wiem, o czym pomyśleliście. No jeżeli to jest rada, to po prostu działajcie i wszystko dzisiaj się Wam powinno e, udać i wszystkie Wasze plany i myśli są w, w dobrym kierunku podążają i są prawidłowe i decyzje, jakie podjęliście, są dobre. Więc po prostu się nie zastanawiajcie, tylko działajcie i wszystko to, czego chcecie, no wdrażajcie w życie jak gdyby, tak? Natomiast jeżeli no, ktoś faktycznie pytał o, o, o coś konkretnego, no to zdecydowanie na tysiąc procent, moi kochani, tak, nie ma o czym dyskutować. No i trójeczka nam pozostała, kochani, poprawa zdrowia. Poprawa zdrowia. Anioły chcą, żebyś wiedział, że zdrowie osoby, o którą pytasz, niedługo ulegnie poprawie. Możesz poprosić o pomoc Archanioła Rafaela oraz swoje anioły stróże, by przyspieszyli proces uzdrawiania. Karta ta może również oznaczać, że w swoim życiu powinieneś podejmować więcej wyborów mających na uwadze Twoje zdrowie. Jeśli czujesz, że potrzebujesz oczyszczenia ze szkodliwych pokarmów bądź innych substancji, powinieneś skorzystać z tego przewodnictwa. Wyeliminowanie niezdrowych przyzwyczajeń sprawi, że poczujesz się znowu silny i w pełni zdrowy. Moi drodzy, no to tak pięknie rozpoczynamy nowy miesiąc. Życzę Wam cudownej środy. Przypominam tym, którzy jeszcze nie trafili na czytania miesięczne dla każdego znaku zodiaku na właśnie luty. Są na kanale, kochani, dla każdego znaku, więc odszukajcie sobie swoje, czy ascendentalne, czy też księżycowe znaki, gdzie, którą energię bardziej odczuwacie, a może warto sprawdzić tu i tu, zobaczyć, wyciągnąć z tego jakąś kwintesencję. A więc, moi drodzy, cudownej środy, no i do usłyszenia.